Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam dzisiaj na ciasto Kinder Pingui, czyli smaczny i lubiany deser inspirowany popularnym batonikiem. Znakomity smakołyk, idealny dla wszystkich łasuchów słodkości. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Przygotowanie ciasta zaczynamy od zrobienia biszkoptu. Do misy miksera przekładamy białka oddzielone od żółtek i ubijamy je na sztywną pianę. Pod koniec ubijania wsypujemy cukier kryształ. Następnie dodajemy żółtka i wszystko łączymy mikserem na małych obrotach. Do masy jajecznej wsypujemy mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia oraz kakao. Wszystko krótko miksujemy na najmniejszych obrotach robota. Ciasto przekładamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia i dokładnie je rozprowadzamy. Pieczemy w piekarniku rozgrzanym do 180 stopni Celsjusza około 25 minut. Po upieczeniu dokładnie studzimy. W kolejnym etapie przygotowujemy nasączenie do biszkopta. Do miseczki wlewamy ciepłą wodę, dodajemy wyciśnięty sok z cytryny i wszystko mieszamy. W następnym etapie przygotowujemy masę. Do misy miksera wlewamy schłodzoną śmietanę, dodajemy serek mascarpone oraz cukier puder. Wszystko miksujemy do momentu, aż masa zgęstnieje. Pod koniec miksowania dodajemy śmietanfiksy. Tak przygotowaną masę dzielimy na dwie części. W ostatnim etapie przygotowujemy polewę. W małym garnku umieszczamy śmietanę kremówkę oraz połamaną czekoladę gorzką i mleczną. Wlewamy olej i wszystko rozpuszczamy na bardzo małym płomieniu, cały czas mieszając. Gdy polewa będzie idealnie gładka, zdejmujemy ją z ognia i lekko przestudzamy. Wystudzony biszkopt przekrawamy wzdłuż na pół. Wierzch ciasta można delikatnie ściąć nożem, żeby oba blaty były w miarę równe. Dolny blat ciasta przekładamy do tortownicy i nasączamy go wodą z sokiem z cytryny. Następnie na pierwszy blat ciasta wykładamy połowę masy i dokładnie ją rozsmarowujemy. Pozostałą masę wkładamy do lodówki.
Na masę wlewamy połowę polewy czekoladowej, równomiernie ją rozsmarowujemy, po czym ciasto wstawiamy do lodówki lub zamrażalnika na kilka minut, aby polewa stężała. Następnie ciasto wyjmujemy z lodówki i na stężałą polewę czekoladową wykładamy pozostałą masę. Na masie umieszczamy drugi blat biszkoptu. Na wierzchu rozprowadzamy pozostałą polewę czekoladową. W razie potrzeby możemy ją podgrzać. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do lodówki na całą noc. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.